Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i trzeci sezon w CS2 rozpoczynamy z przytupem, ponieważ jestem w tym momencie w Stanach Zjednoczonych, a dokładniej w LA, ponieważ zostałem, czyli w Los Angeles, ponieważ zostałem zaproszony na zamknięty event związany z Battlefieldem 6. Będę miał okazję w najbliższych dniach przedpremierowo sobie pograć i dopiero w czwartek będę wam mógł pokazać, jak ta gra wygląda, jak mi się grało, wrzucić wam jakiś materiał, także szczerze nie mogę się doczekać i wyczekujcie tego, natomiast ja już tutaj będę mógł sobie pograć, a na razie no mogę wam wrzucić taki filmik sobie na przykład z CS-a, jak tutaj gram właśnie w Stanach, w Ameryce, bo jeszcze czegoś takiego nie sprawdzaliśmy, nie robiliśmy. No, plusem powinno być to, że wszyscy tutaj mówią po angielsku, prawda? <laughs> Przynajmniej taką mam nadzieję. Tam im wjeżdżają na rampę. Bomba jest, jest. Dobra, są wszyscy i zostaliśmy dwóch na dwóch. Lekki stresik jest, bo jest to mój pierwszy meczyk premier w ogóle w trzecim sezonie, więc fajnie by go było... I'm behind. No i zostałem jeden na jednego, widzicie? Więc fajnie by go było wygrać. No właśnie. Niestety wie, że tu jestem, nic... Ej, jak mi się zlał ze ścianą, on miał tą Bro, his green shirt was with the wall. Nie umiem mówić po angielsku tak dobrze jak oni.
Yeah, he's kind of playing right in there.
Pewnie od razu się zorientują, że nie jestem stąd, ale chciałem powiedzieć, że ta zielona jego koszulka mi się zlała ze ścianą. I chwilę musiałem zauważyć, pomyśleć, zanim go tam zauważyłem. Również oczywiście będzie mi przeszkadzało to, że gram na laptopie, wiecie, no inne warunki, inne możliwości, więc jakiegoś super skilla się tutaj nie spodziewajcie, ale jest to bardziej taki fun ode mnie, żeby sobie pograć w innych klimatach, na innym kontynencie, przy okazji właśnie tutaj eventu związanego z Battlefieldem 6, z którego okazji bardzo się cieszę i tak jak wam mówiłem w czwartek. Ej, push, ej, push, help. Chcę się schować?
It's on that heaven.
Nie chciałem oddać M-ki.
It's on site with the bomb.
O! Take my M4. Nice.
I got it.
Dobra, trochę się zagadałem. Widzicie, jak ładnie po angielsku wszyscy gadają, jak się komunikują? To jest gra jak marzenie. Mervo, nie stresuj się. Luzik.
Jeśli posiadasz trochę niepotrzebnych skórek do CS-a i chciałbyś za nie otrzymać coś innego, sprawdź SkinsMonkey, czyli stronę do natychmiastowej wymiany skinów. Po zalogowaniu wpisz kod MERVO i ciesz się bonusem w wysokości do $5 przy swojej pierwszej transakcji, natomiast jeśli zabraknie Ci funduszy, z moim kodem otrzymasz aż 35% bonusu do depozytu przy użyciu wielu metod płatności. SkinsMonkey oferuje niską prowizję i bardzo dużą ilość skinów do wyboru z wykorzystaniem ładnego i wygodnego interfejsu. Potem już tylko akceptujesz wymianę i gotowe. Strona SkinsMonkey z kodem MERVO, link w opisie, polecam.
Może teraz z fioletowym zagram sobie tutaj na zewnątrz. W ogóle Nuke na pierwszą mapę. Przeciwnicy mieli do wyboru w ostatnim głosowaniu albo Mirage, albo... Pewnie już ktoś jest na górze, nie? Dostał łeb ode mnie. Silo dead. Maybe secret. Tylko teraz Nuke jest taki, że zupełnie nie wiadomo, co się dzieje. Czy oni już tam zeszli, czy nie zeszli. Any info? Zielony tam patrzy. Oni jeszcze mogą mi wrócić, nie?
A, very low, bro. Ach. Bomb is for vents. Byłoby tak pięknie, jakbym tutaj go zdążył dobić. On jest bardzo obity. Mógł rzucić nade'a, bo on jest obity. Nice. I ile mu zabrałem? 85 w 3, nie? Szkoda, że nie zrobiłem tutaj tego retake'u. Byłaby ładna runda, ale i tak, jak na dłuższą moją przerwę od CS-a, jak na tutaj gorsze warunki, trudniejszym, idzie mi całkiem nieźle.
I can drop. You want
Chciałem w taki fajny sposób rozpocząć trzeci sezon, ok? Bo już no wiadomo, że już wiedziałem od jakiegoś czasu, że tutaj wyjeżdżam, że tutaj będę.
Okay, never mind. Oh, you want it?
Jak się ten trzeci sezon pojawił, no to mówię, dobra, to się tak fajnie zbiega w czasie, będę mógł zacząć nowy sezon w zupełnie innym miejscu.
Oh, no, you're good. You can take it. I fucked up my smoke.
<laughs> To jego smoke tu wpadł, jego. He's pushing purple, so... Oh.
Oh, okay.
Oj. Akurat mi się... He just peeked when I went behind the cover, so...
I thought somebody was watching that.
Where's last? I have bomb lobby.
We don't know.
Where's
Idziemy po ostatniego. No i mamy go. Jest dobra drużyna. Fajnie się gra tak w Ameryce z tak komunikującymi się ludźmi, współpracującymi. W ogóle to jest pierwszy mecz, wrzuciło mnie tutaj na jakieś między 11 a 15 tysięcy. Bo tak co, połowa ma rating jakiś, połowa nie ma żadnego. No dobra, więc jak ten meczyk pierwszym powygrywał, no to od razu zacznę może z jakiegoś wyższego pułapu, co? Jest taka nadzieja. Fajnie by było wygrać tę rundę. Czy zielony chce wychylić na nich, czy nie? Czy to jest moment, że powinienem spuszować, jak uważacie?
The flash outside. There's one guy outside.
ramp is open.
Going trophy to lobby.
I bomb? Ach! On lubi. Chciałem rzucić tego mołotowa. Dobrze. That was him.
He's on site. He thinks you're heaven.
You're right, you're right. O!
He still has to get bomb in hut.
Ale się minęli.
There's the op in front of you.
<laughs> Chłop ile w niego tam celował przez tyle czasu.
Do you
Raz go zauważył, drugi raz go zauważył i kucnął zamiast niego strzelić. Trzeci raz go zauważył i musiał pomyśleć przez sekundę czy dwie, czy tam przycelować, strzelił headshota i dalej to właśnie z M-ką to często można się bardziej załatwić, strzelając takiego losowego headshota, bo głowa odlatuje i później nie trafiacie reszty kulek, niż jakby puścił na przykład spokojnego spraya, co?
Okay, I can drop. Nice.
<laughs> Ale przez chwilę miałem mini zawał. Ej, steps. Czy tu ktoś już jest, czy nie?
One outside.
Mamy dwóch na dwóch. He's somewhere in the lobby. Going ramp, I think? Yeah, ramp. Let's go together, right? Wiemy, że on tutaj jest. I co, wychylimy jeden za drugim, uważam. Let's go. No i pięknie o to chodziło.
Nice.
O to chodziło. Mamy ostatnią, ósmą rundę.
Don't peek the smokes. Wait.
I'm just gonna watch main.
Red box.
Just one in the smoke.
There's three fuckers outside. Oh, nice. That was last.
Dobra, no mamy dwóch na dwóch.
Outside.
Anyone else?
To jest mega ważny moment. Zostałem sam.
One more, one more. Right.
So they're both to your left.
Ale miałem timing.
Nice. Nice transfer.
Yes, let's go. I believe.
Ale się udał spray, co? O, jak ja uwielbiam, jak takie randomowe spraye wyjdą. W takich momentach, Mervo.
Just on a rush ramp?
Ciśnienie rosło, co?
Or not? One heaven, heaven, heaven.
Coś się stało.
Oh, the fucking shot. Oh my god.
What happened?
Oh, the shot.
We got lined up. That's what happened.
Dobra, lecimy. Ja im rzuciłem wszystkim P250. Nie wiem, czy lecieć przez tego Mołotowa.
Going down, going down. Right side, right side.
Ding, ding. Nice trade.
Pięknie.
Nice. Two guns. Trade that guy. He's left you a name.
Dwóch tam jest na dole, tak? Dwóch. Jeden rzucił granat, drugi strzelał w tym momencie. Ach! Już chciałem na Ice'a iść. Musimy to wygrać, musimy to wygrać. Ja nie mogę pierwszego meczu przegrać placementowego, bo będę... Ach, nie mogę. Nie przyjmuję tego do wiadomości. Co tu się wyprawia?
One outside. Room.
Oops.
Hey. Shit.
Why is the SI on roof?
I don't know, man.
Zaraz nas wybiją stąd. Ktoś patrzy plecy, fioletowy patrzy plecy.
One heaven.
Still garage, heaven dead. Take bomb! No, ja nie sądziłem, że on tu będzie.
Where? Where? Oh.
Secret. Secret.
Garage and secret, I think.
So secret and heaven?
I got heaven's dead.
Or
Heaven's dead, I think.
Garage, garage and secret. It was 20 seconds ago, so. Jak ten typ na dole, tam akurat, jak ja akurat skręciłem myszką, to on się pojawił w martwym punkcie. Oj nie, jaka runda. I will open orange. Ja go zabiłem tutaj? Jak oni tak z tymi shotgunami grają agresywnie? Kolejny. Dobra. Mamy 3 na 2. This is it, we need to win this. 3v2. Let's stick together.
where are you guys going? A or B?
Ej, ej.
Okay, I'm sneaking mini.
Yeah, we'll go ahead.
I'm gonna just walk in when you guys have contact.
One heaven.
Side, behind.
Got him? Is it one heaven?
Mogłem to przeżyć, jakbym. He's dead, he's dead. Take bomb.
Yeah, one is heaven.
Where's last?
You have full green, it's green. Heaven, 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 heaven!
Still heaven. Heaven.
Hide, purple, no! Co oni wyprawiają? Ten plant nie był na nic. Kolejny raz zielony w tym miejscu plantował. Już w którejś rundzie to zrobił. Czy cała Ameryka tutaj plantuje w tym miejscu, żeby głowa wystawała na wierzchu? Jest!
Nice fuck.
Jest! Na 10-10. I open you, yellow.
Z up.
Nice. Smoke.
There's one ramp.
Let's go away.
Just go away.
One heaven lit.
There's one heaven. One mini.
Try and smoke heaven if you can.
Mini dead, mini dead.
Mamy 3 na 2. Błagam. Jest!
Nice. One was ramp.
Jakby on wychylił mnie tam zdjął.
Ramp. Could be lobby. Lobby, lobby.
Careful up.
Just trade yellow. Wait, you can't trade.
Serio?
He was loading.
Ja to przegram jeszcze. Jest!
Nice fuck.
Bro, oh my god. So stressed in this game.
You got it. You got it. Like that. Like that.
<laughs> Here
Just.
Oh well.
on A.
They pushed outside. You're gonna be mini. Just take A.
Check heaven for me. Słuchajcie, mamy 4 na 4 ostatnia runda.
In ramp. In lobby. In lobby.
No, chłopie!
Push lobby.
Ja też jakie full auto puściłem.
Careful heaven.
He's just outside. CT could be CT heaven or mini.
Jest. Mamy to, wygraliśmy 13-11.
GG, boy.
Horror. Absolutny horror. Chciałem wam zagrać taki normalny sobie meczyk na wyjeździe. Pierwszy mój mecz w nowym sezonie, nowe stanowisko, w ogóle nie przyzwyczajony do CS-a. I horror meczyk, ale cieszę się, że pierwszy wygrany, także pewnie jeszcze coś wam tutaj wrzucę z wyjazdu i w czwartek na pewno spodziewajcie się filmiku z Battlefielda 6, z moich jakichś takich pierwszych wrażeń z rozgrywki. Dzięki za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć, nieprawdopodobna gierka na sam taki początek.